Dzień, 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 dzień dobry, drodzy widzowie. Dzisiaj opowiem plan dnia mojego psa. Mój pies ma taki plan dnia. Od rana zaczynając. O ósmej rano spacer, potem je, odpoczywa, śpi, robi co chce. Potem o trzynastej spacer, potem robi co chce, o szesnastej spacer, robi co chce i o dwudziestej spacer i potem idzie spać do, do łóżka ze mną. O dwudziestej idziemy na spacer i po spacerze idziemy spać z psem. I potem wstajemy z psem albo o siódmej, albo o ósmej rano. Dziękuję.